To jak, dziewczyny, do kogo należy ta sala?
Do wampirów!
Do wampirów! Ta sala treningowa jest wasza. Ale pachnie tutaj Gwen i jej koleżankami. To nic, niedługo będzie pachnieć nami. Jak fajnie być cheerleaderkami! To jak, dziewczyny, dobrego treningu? Dzięki, mamo. Widzę, że nie ma tutaj zbyt wielu trofeów.
To nic, my się pojawiłyśmy, to i trofea się pojawią.
To jak, dziewczyny, zaczynamy trening? Za chwilę, tylko postawię nasze szczęśliwe pompony tutaj, na półce. Ale tu jest dużo kurzu, trzeba tu posprzątać. To jak, dziewczyny, zaczynamy?
Wampiry!
Zaraz wypiję cały ten wampirzy napój.
No dawaj.
Uuu.
Teo?
Uuu.
Uuu.
Haha, prawie.
Teraz ty, Travis.
Oj.
O. Travis.
Spróbujmy.
Ach. No, dawaj, dawaj, dawaj.
No nie. Teo, dwie lemoniady. Dwa zero. Uuu.
I Teo dokończa. <laughs>
Faceci cieszą się z wszystkiego. Przynajmniej nigdy nie jest nudno.
Chłopaki, możemy z wami zagrać?
Nie.
Chamiam się lemoniadą.
Sionam stąd.
No dawaj tu.
O, w porządku. Dwa jeden. Bleh. Chłopaki, chcecie więcej lemoniady, czy wam wystarczy? Jeszcze jest, Urus.
Jeszcze jest urósł.
Pij, Robert.
Już, już.
Dobra, rzucaj, twoja kolej.
Dziewczyny, za kim jesteście? Ja za drużyną Justina.
A my za drużyną Travisa. Czy tylko mnie to nie obchodzi? Jak Grace to zobaczy, będziecie mieli przerąbane.
Tak, a my naskarżymy.
A my naskarżymy.
Maniaczki są super, maniaczki są wredne, maniaczki wygrają.
Uuu, poszły do sali treningowej, a tam są wampiry. Zaraz będzie głośno.
Dziewczyny, pamiętacie, jaki dzisiaj jest dzień? Dzisiaj zagramy z chłopakami w butelkę. Tak, i co o tym sądzicie? Ja bym chciała, to świetna zabawa. Grałyśmy w poprzedniej szkole. Super! A co z Jacksonem, jak będę musiała kogoś pocałować?
Nawet jak tak, to tylko gra. Nic wielkiego.
Dziewczyny, czy ja też mam zagrać? Kylie, oczywiście, że nie. To gra dla dorosłych. Dobra, trenujmy dalej.
Nie rozumiemy, co, co tu się, się dzieje.
Nic się tu nie dzieje, mamy teraz swój trening.
Sprawdzałyście w ogóle harmonogram?
Karen was z niego wykreśliła.
My jej kazałyśmy.
Dziewczyny, słyszałyście to? Ktoś może decydować o harmonogramie. Kto by pomyślał?
Cokolwiek kazałyście jej zrobić, to my to naprawiłyśmy.
Wiecie co? Wyjdźcie stąd i wróćcie za godzinę, kiedy już skończymy. Jill wam rozkazuje.
Do widzenia! Karen nie ma pojęcia, co ją czeka, ale jestem zła.
Te dziewczyny naprawdę nie mają łatwo.
Nie mogą tutaj wejść.
Każdy dzień to dla nich nowa lekcja. Niech się nauczą, z kim nie zadzierać.
Jak śmiałaś! Jak śmiałaś!
Co zrobiłam tym razem?
Jak mogłaś wpisać wampiry do harmonogramu?
Sala treningowa to obiekt szkolny, Gwen.
Posłuchaj, Karen, za kogo ty się uważasz? No nie. Mamy ci przypomnieć, kim jesteśmy?
A może chcesz, żeby znowu było jak rok temu? Już się was nie boję i nie pozwolę wam kontrolować harmonogramu.
Karen, naprawdę stajesz w obronie wampirów? Nasze mistrzynie to maniaczki.
A to Lizuska.
Przynajmniej jest po naszej stronie. Niesamowite, że to Lili.
O, niech pani zobaczy.
Chłopaki, co to za gra? Nie powinniście być na treningu?
My potrafimy i grać, i trenować.
Słuchaj, Grace, lepiej zajmij się swoimi córkami.
Zajęły naszą salę treningową.
A teraz mamy trening.
Teraz trenuje drużyna wampirów. Czemu nie poćwiczycie na zewnątrz? Daję wam dziesięć minut na posprzątanie tego.
Ech, jak ja jej nienawidzę.
Serena, dzisiaj gramy w butelkę, przyjdziesz?
Jeszcze nie wiem.
My przyjdziemy, chcemy zagrać w butelkę. A zapraszacie te beznadziejne laski?
Jakie?
Nowe, Nowe dziewczyny.
Nie nazywajcie ich tak, one są fajne. Bella, powiedz swojej koleżance, że jak chce przyjść, to lepiej niech zostawi ten okropny humor na zewnątrz.
A my, my też możemy przyjść?
Jasne, z wami będzie ciekawiej.
Dobra, dzisiaj wieczorem zagramy. Obym pocałowała Trevisa. Ja też zagram. A podoba ci się ktoś? Tak, ale to tajemnica.
Zastanowiłyście się, dziewczyny?
Tak.
Zagramy.
Super, czekamy.
Poczekajcie na nas, tylko odprowadzimy Kylie do mamy i wrócimy. Ja też chcę zostać. Kylie, jeszcze dwa lata i też będziesz z nami grać. Kylie, pora na ciebie.
Yes!
To jak, my też z nimi zagramy?
Tak. Mamie ani słowa. Okej. Kylie postanowiła, że chce poćwiczyć matematykę. O, moja Kylie. Mama ma przerwę. Idealne wyczucie czasu.
Mamo, w takim razie my wychodzimy.
Dziewczyny, przez pół godziny posiedzę z Kylie, a potem musicie po nią wrócić. Powodzenia, siostry.
Rozumiemy, mamo.
Gdzie są dziewczyny?
Już, jesteśmy.
Już Niezłe wejście. Zaczynajmy.
Krwiopijcy, wszyscy gotowi? Tak!
No dawaj, Travis, kręć!
Kręcimy!
Gwen, ty! Widzę.
To co, prawda czy zadanie, Gwen?
Prawda.
Kto odważy się rzucić wyzwanie Gwen?
Ja zadam pytanie, Gwen, chyba że masz coś przeciwko.
Zadawaj pytanie, blondynko.
Coś szokującego, żeby się tego nie spodziewała. Gwen, czy w dzieciństwie miałaś jakąś traumę? Czy dlatego wyładowujesz swój gniew na wszystkich? Wow, co ona odpowie? Nikt nie miał odwagi jej zapytać.
Skoro kłamstwo jest niezgodne z zasadami, powiem prawdę. Tak, przeżyłam traumę. Przegrałam bitwę z mieszańcem. Od tego czasu jestem wredna.
O, ciekawe kim był ten mieszaniec, który pokonał Gwen.
Travis, zakręć, ale tak, żeby wypadło na Florydę.
No dobrze.
O!
A teraz moja kolej.
Dziewczyny, teraz ja będę miała pod górkę.
Prawda czy wyzwanie?
Weź,
Weź wyzwanie.
Nie, dziewczyny, wybiorę prawdę. Gwen, czy ja mogę o coś zapytać?
Nie, ja zadam pytanie. Floryda, czy lecisz na mojego brata, Justina?
O, no tego to się nie spodziewałam.
Floryda?
Nie mam żadnych planów co do twojego brata, Justina.
Justin, uspokój się, Floryda zaczyna mnie już denerwować.
W moim sercu jest tylko mój chłopak, Jackson.
Jackson? Jackson? Jaki Jackson?
Jackson? Jackson?
A może to odpuścimy i zakręcimy jeszcze raz? No dobra, kto następny? Bella!
Prawda, Prawda czy wyzwanie, Bella?
Wyzwanie.
No dobrze, w takim razie pocałuj swojego chłopaka i pokaż, jak bardzo go kochasz.
Co za cudowne wyzwanie. Dziękuję. Świt.
Bella.
Chyba się słabo kochają.
A może są nieśmiali, kto wie. Travis, zakręć butelką.
No dobrze, dziewczyny, zakręćmy jeszcze raz. O, Teo.
Uuu, Teo.
Nie no, chłopaki, przecież wiecie, że wybiorę wyzwanie.
Teo jest zabawny.
Zróbmy, żeby było jeszcze zabawniej. Teo, skoro wybrałeś wyzwanie, pocałuj Serenę.
No to co, Serena, gotowa jesteś pocałować Teo?
Tak jest, Teo.
Nie, nie jestem gotowa.
Za co to?
<laughs> Teo, szkoda mi ciebie.
<laughs> Ona mnie nigdy nie pokocha.
Bella, jesteś normalna? Co to było?
Chciałam, żeby było śmiesznie.
To jak, jesteście gotowi grać dalej?
Tak!
To kręcimy butelką.
A?
Jill!
Dziewczyny, wybiorę wyzwanie. Dobrze, Jill.
Prawda czy wyzwanie?
Wyzwanie.
Wybrała wyzwanie. Każcie jej mnie pocałować.
Dobra, Jill, pocałuj Oliwiera.
No dawaj, Jill, powiesz nam o szczegółach później. No pewnie.
Wstawaj, Oliver.
Czy to będzie najpiękniejsza noc mojego życia?
No jasne, robimy to czy nie?
<laughs> Całujmy się.
I co? Jesteś szczęśliwa?
Bardzo. Oby butelka wybrała mnie, chcę pocałować Urusa, a ja Travisa.
I kto teraz będzie następny?
Lili!
Jill, jak ona wybierze prawdę, to możemy się czegoś dowiedzieć. Lili wie wszystko o tej szkole. Lili, prawda czy wyzwanie?
Wybieram prawdę. Wszyscy tutaj są tacy brzydcy. Nie zamierzam nikogo całować.
Oho!
Co się stało z cheerleaderką Vanessą? Nie powiem nic o Vanessie, rozumiecie? Natknęła się na łowcę wampirów, co w tym dziwnego? Tak, naprawdę.
Tak, naprawdę. One kłamią, ja to czuję. Mam zajrzeć im do wspomnień?
Nie trzeba, Jill. To wszystko i tak wyjdzie na jaw.
Usiądźmy w ciszy na minutę, żeby uczcić pamięć Vanessy.
To była jedyna dziewczyna, która podobała się Travisowi.
Kto cię o to pytał, Robert?
Dziewczyny, puzzle w mojej głowie się układają. Gwen była kiedyś z Travisem. Jest szansa, że to niemyśliwy pozbył się Vanessy.
Dawaj, Travis, zakręć butelką, chcę kogoś pocałować. Już kręcę, Urus.
Robert, prawda czy wyzwanie? Jak wybierze prawdę, to ja zadam pytanie.
Prawda.
Dobrze, Gwen. Robert, czy ty mnie kochasz, czy po prostu się mnie boisz?
Mm, kocham cię.
Fajnie. Gwen? Co?
Na pewno cię kocha i się ciebie boi.
Po prostu trzymam dyscyplinę.
Dobra, zmieńmy coś.
Dziewczyny, znowu ja.
Floryda.
Floryda, chyba butelka cię lubi.
Ciekawe, co dla ciebie wymyślili.
Dawaj, Robert. Prawda czy wyzwanie, Floryda?
Wiecie co? Gdybym wam ufała, to wybrałabym prawdę. Ale w ogóle wam nie ufam, więc wybieram wyzwanie.
No dawaj, dawaj.
Dawaj.
Czekajcie, chłopaki. Pamiętasz, o co prosiłem? Gwen, przepraszam. Floryda, pocałuj Justina. A.
Co?
To tylko gra, to tylko gra, Serena.
No i co, Floryda, jesteś odważna? Wykonasz zadanie?
Jestem gotowa na to wyzwanie. Jackson, wybacz mi, nie mogę się wycofać.
Floryda, trzymamy za ciebie kciuki.
Dasz radę, siostro. Nie, jak on ją pocałuje, to ja ją zniszczę. Serena, uspokój się, nie psuj gry. Mamo, nie patrz na to. Floryda, co tu się dzieje? Mamo, to tylko taka gra.
Grace, ma pani taką piękną córkę.
Justin. Oj.
Oj, mama dzisiaj będzie zła.
Floryda ma kłopoty. W butelkę możecie zagrać po szkole, a tutaj macie się uczyć na lekcję. Floryda, a my porozmawiamy sobie w domu.
No to co robimy?
Nie zrobię tego. Możesz sobie myśleć, że jestem słaba. Dziewczyny, idziemy.
Przykro mi, Justin. Grace zniszczyła moment.
Ech, ten rudzielec.
No nie, jutro wszyscy będą się ze mnie śmiać. Nie sądzę, Floryda. Wszyscy wiedzieli, że nasza mama tam przyszła. Dziewczyny, naprawdę starałam się ją zatrzymać. No tak, Floryda, zawaliłaś dzisiaj. No, Jackson by mi tego nie wybaczył. Drogi pamiętniku, dzień szósty. Dzisiaj ośmieszyłam się. Pierwszy raz w swoim życiu.